Poczucie własnej wartości odpowiada za całą historię naszego życia. To, że nie mamy kobiety, to, że mamy kobietę, która nas niszczy, to, że mamy mężczyznę, który nas poniewiera, to, że mamy cały swój świat nie tak, jakbyśmy chcieli i wymarzyli, tylko piekło na ziemi, w którym jesteśmy, odpowiada poczucie wartości. Dzisiaj opowiemy sobie, co zrobić, żeby się dalej z tego powoli wykaraskać. W ogóle, jak tracimy poczucie wartości? Skąd to się zaczyna? Bo to nie chodzi o to, że my jego nie mamy, bo się urodziliśmy i już nie ma nic. Nie, moi drodzy. To tak pięknie by nie było. To ten cholerny świat naszego dzieciństwa, zmian w tym wszystkim systemie i rodziców, którzy niejednokrotnie tyrali jak woły, żeby zapewnić nam jedzenie i zapomnieli nas wychować, a nas tylko wyhodowali. Niestety, moi drodzy. Na przykład pomyślcie sobie, że teraz, jeżeli masz jakiś problem, idziesz po, do państwa i państwo mówi, dobra, nie umrzesz z głodu, nie pozwolimy ci. A kiedyś w dwutysięcznym dziewięćdziesiątych latach, kiedy wasi rodzice was robili albo wy byliście malutcy, Polska wyszła z komuny i było tak, że nie było na chleb. Była skrajna bieda, ludzie przymierali głodem. Niestety, tego się nie mówi, bo to jest passé w tak bogatym i fajnym kraju, jakim teraz żyjemy. Ale to właśnie na moi, ja, moi rodzice, wasi rodzice i wszyscy podnieśliśmy ten cholerny świat z gruzu kosztem was, moi drodzy. Kosztem was, kosztem zaniedbania, kosztem zapomnienia o was, kosztem tego, że byli rodzice nieobecni, kosztem tego, że byliście tylko wpadką niejednokrotnie, kosztem tego, moi drodzy, że no niestety na was przyszło płacić teraz to, jak ładnie teraz mamy. Ale to nie jest rodziców wina. Słuchajcie, to też nie jest tak, że to jest rodziców wina i to oni ponoszą w stu procentach odpowiedzialność, bo lepiej mieć, mieć co do gara włożyć, niż żeby wiecznie przytulać syna i go wspierać. Poza tym oni też nie wiedzieli, jak trzeba to zrobić, ponieważ za komuny było jeszcze gorzej. Ale słuchajcie, to jest tylko część. To odpowiada za nasze brak poczucia wartości. A jak sprawdzisz, czy ty masz braki w tym poczuciu wartości? Czy to jest brak tego, a może po prostu jesteś skromny? A może po prostu jak widzisz kobietę, to nie jesteś przebojowym czadem, który podejdzie, zacznie bajerować, tylko Kulturalny jesteś. Nie będziesz na siłę las, nie będziesz się wbijał w tą kobietę. Znasz, znasz ten y, zasady, jak trzeba, że kobiety lubią aktywnych, kobiety lubią takich szarmańskich, kobiety lubią to wszystko, żeby po prostu wkoło nich się coś działo i emocje. A ty masz taki charakter, jesteś spokojnym chłopem, ale nie zakompleksionym, nie z brakiem poczucia winy, tak? Tylko po prostu nie chcesz do takich kobiet podchodzić. Słuchajcie, pierwszą sprawą, którą musicie zobaczyć, czy wasze poczucie winy jest na <laughs> winy, wasze poczucie wartości jest na, na odpowiednim poziomie, jest to, czy jak sobie leżycie i myślicie o swoim życiu, to moi drodzy, czy wy chcielibyście mieć inne życie? Czy wy, moi drodzy, chcielibyście zmienić je i żyć życiem innych ludzi na przykład? Ja nie mówię o tych miliarderach w, na YouTube czy w TikToku, ale ogólnie, o tam Marek idzie po robocie, on ma fajnie, bo on ma to, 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 to czy to, a ten to jest tak, a moje życie to jest takie nieciekawe, a Jezu, ja to bym chciał to, ja bym tamto. To jest oznaka poczucia niskiej wartości. To jest oznaka, że nie widzisz plusów tego, że masz w sobie, człowieku, ten cały potencjał i ten cały świat dość dobrze poukładany, ale ty, będąc na dnie własnej zajebistości w cudzysłowiu, nie dostrzegasz tych fajnych rzeczy. Bo tam obok tego, którego ty nie widzisz i nie dostrzegasz, istnieje jakiś Zenek, który bardzo by chciał być na twoim miejscu. Tak, moi kochani. W tą stronę to też idzie. Są, jest od groma ludzi, którzy by chcieli być na twoim miejscu, bo widzą, jak ty żyjesz. Ty nie możesz. Dlatego, że cię uszkodzili w dzieciństwie, widzieć tych fajnych pozytywów, w których jesteś i chciałbyś żyć innymi życiami. Ale inni patrzą na ciebie i mówią, Jezu, jak on ma fajnie. Jest samotny, jest spokojny, sobie chodzi na spacery, nie ma problemów na głowie, nie ma kredytów, jest zarobiony, ma sobie tam mniej więcej na, normalnie poukładane, nie? No to to jest pierwsze. To jest pierwszy punkt, o którym chciałbym ci powiedzieć, chciałbym, żebyś się zapowiedział. Jeżeli chciałbyś żyć życiem innym, a nie swoim, żeby twoje życie było tak jak innych, to jest oznaka słabego, niskiego poczucia wartości. Kolejną rzeczą, którą chciałbym dzisiaj powiedzieć, to jest to, że rozpamiętujesz w swojej głowie rzeczy te, które były złe w twoim życiu, aniżeli te, które były dobrze. I to jest bardzo potężny taki trigger, który nam mówi, jak naprawdę jest z tobą, chłopie. Bo można być skromnym, można się nie udzielać, można stać sobie trochę z boku, można nie uczestniczyć w super zabawach społecznych, bo masz taki charakter po prostu. A ty tak myślisz, kurde, czy ja nie mam poczucia własnej wartości, bo mi się nie chce iść tu, nie chce iść tam, bo tak naprawdę to ja bym sobie posiedział w domu, tak? Ja jestem, tak naprawdę lepiej mi siedzieć sobie popykać, Ale tak w ogóle to moje życie było eleganckie. Zrobiłem to, skończyłem studia, poszedłem na siłkę, jestem elegancko, kurde, przypakowany, tak. Yy, dziewczyny się za mną oglądają, ale ja mam inne priorytety. Mi się po prostu nie chce. Są tacy ludzie. Oni po prostu im się nie chce i już. Ale, ale jeżeli yy, jest coś takiego, że ty siedzisz i tak, tu mnie zbili, tu mnie rozwalili, tu mi matka zrobiła krzywdę, tu mi, tu, tu ojciec nie, nie przytulał, tutaj babcia dostałem po łbie, a koledzy mnie bili. I słuchajcie, jeżeli wy całe takie swoje życie dorosłe rozpamiętacie tylko te najgorsze rzeczy, no to jest problem. To jest problem i tutaj jesteśmy, co mamy? Niskie poczucie wartości jest zajechane. I nic nie poradzisz. Znaczy poradzisz, zaraz ci powiem oczywiście, co robić, żeby wyjść z tego, ale chodzi mi o to, że no nic nie poradzisz, masz to niskie wartości. Wszyscy, znaczy wszyscy w cudzysłowie, ludzie, większość, którzy mężczyzn, a teraz jeszcze przy tej naszej, teraz na szczęście to się już powoli kończy. Już uciszane jest to, żeby tak jechać na facetów. A pamiętacie, co się działo parę lat temu? Pamiętacie, jak nas gnoili te wszystkie lewicowe y, ruchy, te, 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 ten cały świat, te feminizmy i tak, te, te baby tak na nas jechały. Pamiętacie? No i jak miałeś, człowieku, mieć poczucie wartości na wysokim poziomie? Jak ty, chłopie, mogłeś poogarniać swoje życie i ten... I, i czuć się pewny, jak za każdym krokiem, nawet w telewizji, na TikToku, yy, może jeszcze wtedy nie było, <laughs> na Instagramie czy na YouTubie, lało się na lewo i prawo stado, tak, ulano pozytywnych bab, które ci mówili, że jesteś zły, toksyczny, że jesteś najgorszy, że jesteś zmasakrowany, a ty chciałeś tylko po prostu żyć. Mieć kobietę, mieć rodzinę i poogarniać. No to skoro cały świat ci mówi, ty jesteś, cały czas pamiętasz, jak źle było w dzieciństwie, tak? No to nie dziw się, że no, no, no nie jest dobrze. Nie dziw się, że nie podchodzisz do ludzi, bo się boisz, że zostajesz oceniony. Nie dziw się, że nie podchodzisz do kobiety, bo się boisz odrzucenia, bo twoje poczucie wartości jest tak kruche, że każde odrzucenie, nawet przegrana w grze komputerowej jest dla ciebie bólem. No to pomyśl sobie, człowieku, co ty masz do, dalej robić. Jakie ty masz światy sobie tutaj ogarnąć? Jak masz podejść po raz dziesiąty do kolejnej Grażynki, która się tylko spojrzała na ciebie i powiedziała, o fajnie wygląda, a ty podchodzisz za chwilę i mówię, cześć, jestem Tomek. Ona, wiesz co, tak w ogóle to nie fajnie. Tak sobie pomyślała, nie no, fajnie wyglądał, ale na przykład nie spodobało jej się coś, bo tak często jest. Kobiety wysyłają nam Wysyłają nam y, to takie spojrzenie oceniające. Wystarczy im sekunda, to nie jest, ona się na ciebie nie gapi, nie? To jest już tak bardzo grubo, ale one wystarczy się spojrzą i, i, i musisz w tym krótkim, minimalnym spojrzeniu, tym ułamku tego, zobaczyć, czy ty jesteś dla niej atrakcyjny. One, im wystarczy ułamek sekundy. Idziesz, nie? A one na ciebie zerkają i ty nagle, kurde, i ona mówi, o fajny, nie? I, i widać taki, wiecie, widać to zmianę takiego nastawienia. Idzie taka skupiona na swoim życiu, nagle patrzy na ciebie i się rozpromienieje. Ja, jak... Więc podsumowując, sabotujemy się sami, myśląc cały czas źle o sobie. Takie mamy życie. Każdy tak ma. Chyba wszyscy tak mają. Tylko co z tym robimy, to jest następna sprawa. Co z tym robimy? Czy za chwilę nie ogarniamy tego i ruszamy pomimo wszystko i stwierdzamy, okej, okej, no ale też nie jesteśmy tacy źli, prawda? Bo nie jesteśmy tacy źli. Czy utwierdzamy się w tym i niszczymy sobie włas- sami życie, bo mało ludzi chce mieć za przyjaciela, partnera, męża, człowieka, który wiecznie nad sobą się użala. To kobiety tak mają, że one ofiarnice, uszkodzone baby, które cię złapią za mordę. I jeszcze jedna sprawa, bardzo często i gęsto przyczepiają się do was pasożyty ludzkie. Te pasożyty, które chcą was wykorzystać, bo oni was będą niuniać, one, oni was będą kochać, oni będą was podbierać, oni będą wam mówić o same fajne rzeczy, oni będą was w cudzysłowie wspierać, tak? Tak jak was nigdy matka i ojciec nie wespa-, wsparł. A potem przyjdzie zapłata, a potem przyjdzie coś, co się nazywa, no tak, ja ci dałam to, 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 wspierałam cię, zrobiłam ci tyle rzeczy, a ty mi tak. I się zaczyna wesoła trumienka i zostajesz beta niewolnikiem, beta bankomatem, podnóżkiem i tak jak na filmie którymś idzie super czat taki wielki, baba go nagrywa i, i zapomniała, że chłopa ma obok. I przyjechała po gębie kamerą gościa, on taki patrzył na ciebie, taki widać skukolt, siedział taki miły, nie ona dalej. I nawet się nim nie przejęła, dalej go nagrała i wróciła mu na gębę, jeszcze zaczęła nagrywać bezczelnie. Bo chłop był tak dobry i tak wlazł pod pantofel. Nie chcemy tego, moi przyjaciele. Nie chcecie tak żyć, a jak ci, którzy żyją, to wiedzą, w jakim piekle były. I ja też na początku, jak byłem młody, też się tak raz dałem, raz czy dwa razy dałem się pod buta włożyć, ale bardzo szybko się z tego wymiksowałem, otrząsnąłem i poszedłem dalej. Bo baby mają taką fajną rzecz, że jak ja, że jak mężczyźni zaczynają dochodzić do siebie, zaczynają się z tej, z tej, z tej, z te, z tego nieszczęścia otrzepywać, to a one są już przyzwyczajone, że ty jesteś jej służącym, że ty już jesteś Maciusiem, który ma służyć, ma robić wszystko, co pancia jej każe, tak? One są już tak przyzwyczajone, a ty nagle mówisz, nie, nie, no nie będzie tak jak ja. Ty, No to one zrywają i szukają sobie następnego pizdeusza, bo one potrzebują podnóżka. A jak dostajesz babę uszkodzoną, narcystyczną, która cię manipuluje, to jak tylko zobaczysz, że zaczynasz stawiać na swoim, od razu cię wymienia, bo nie potrzebują miłości, partnerstwa. A my tu rozmawiamy o tym, jak zdobyć partnerkę, ukochaną kobietę, która cię będzie wspierać i szanować, a ty dla niej będziesz mógł światy budować w swoim małym mikrokosmosie. Prawda, mój drogi? My rozmawiamy o tym, żeby mieć dziewczynę, która będzie wpatrzona w ciebie jak w bohatera, a nie wyuzdaną, pozbawioną skrupułów megierę, która cię wydyma ze wszystkiego, a potem jak śmiecia wyrzuci. Przestaniesz traktować, przestaniesz z ciebie profity czerpać, wyczerpiesz wszystko, wyeksploatuje cię jak kopalnię złota na Alasce, tak, i zostawi dziurę. A ty będziesz się później bujał kolejne parę lat z, tą, z tym piekłem yy, i z tym rozwalonym sercem. Niestety taki mamy klimat. Więc moi drodzy, kończąc ten wywiad, wywiad, wykład, chciałbym wam powiedzieć teraz, co zrobić, żeby zacząć powolutku ogarniać się i powolutku wracać na swoje tory, gdyż jesteśmy mężczyznami i jesteśmy twardymi gościami, nie musimy być za, zaraz przywódcami alfa, możemy być poukładanymi sigma albo nawet bardzo dobrymi, kompetentnymi beta, co też jest bardzo dobre, a nie dupami wołowymi, które nam, nas dręczą i męczą i nie, nie możemy sobie niczego ogarnąć, bo nie wierzymy w siebie, bo nasze poczucie wartości leży. Co robimy? Słuchajcie, bierzecie sobie kartkę, bierzecie sobie notes, czy coś tam macie i wypisujecie od początku, odkąd tylko pamiętacie. Na pół dzielicie twoje dobre cechy i twoje dobre uczynki. Czyli masz gładką skórę, to wystarczy. Może nie masz mordy jak DiCaprio, jak ja. <laughs> Witaj, mój narcyzmie. <laughs> Nie, jak DiCaprio, ale masz gładką skórę. Wiecie, ile jest problemów z gładką skórą? Ludzie mają skórę jak skóra węża nieraz, twardą, łuszczącą się. A ty masz akurat gładką, fajną skórę, że cię miło dotknąć. Masz uśmiech ładny, bo ci mówiły, e, ty to tak jak się uśmiechasz, to tak fajnie masz. Masz oczy, to ci się iskrzą, nie? Na przykład. Ile razy baby tak mówią, Jezu, jak ja patrzę w twoje oczy, to te twoje oczyska, no one nie mogą, patrzysz, to się świeci, one to kurde, tak? Albo kumple mówią, ty słuchaj, no jesteś jaki jesteś, ale na przykład jesteś punktualny. Wszystkie dobre cechy, które tylko masz, wypisujesz sobie, kolego, w jednym punkcie. Drugie, wszystkie uczynki dobre, które zrobiłeś. Przez lata się nazbierało tego masa. Masa, bo nawet siedząc w najgorszym malignie własnej, kurde, nieprzychylności własnego mózgu, robimy dobre uczynki, żeby się zbustować i trochę lepiej poczuć. I, a, ale zapominamy, bo mózg pamięta tylko to, co złe. Bo tak jest zaprogramowany, żeby patrzył na niebezpieczeństwa, żeby go z jaskini nie wytargał jakiś niedźwiedź. No i słuchajcie, Ale te dobre uczynki są i jest ich bardzo dużo. Jest tak powiedziane, że mózg jednym, z, że siedmioma dobrymi czynami do, zastępujesz jeden zły uczynek. Ktoś ci powie brzydko, to ten człowiek musi siedem dobrych, fajnych rzeczy ci zrobić, żebyś dopiero mu wybaczył. Ale to nie jest nasza wina. Taki mamy mózg i w ten sposób działamy. Więc wypisujemy sobie wszystkie dobre uczynki, ile pamiętamy. Może być to całe, zobaczycie, ile tego będzie. I teraz tak, już podczas tego wypisywania może wam przyjść do głowy taka myśl. Ty, no ale ja jestem nie taki zły. Zobaczcie, jakie rzeczy robiłem. Rozumiecie? Ja, a myślicie, że ja nie mam nieraz takich myśli? Bo te myśli o tym, że ty jesteś najgorszy, niedobry i, i w ogóle do niczego się nie nadajesz, będą zawsze. Każdy tak ma. A mało razy ja miałem takie myśli, idę Jezu, co ja z sobą... I zaraz sobie przypomnę, zaraz, zaraz. Mam czternaście czy piętnaście listów, że człowiekowi życie uratowałem. To co ja... O co tu chodzi w ogóle? To co to to, że podszedłem do Grażynki, która super była, ona powiedziała spadaj zjebie, kurde, nie będziesz mnie... <laughs> Wczoraj miałem taką przykład, nie? Ja mam dość, no, ja mówię, weź idź chłopie, ja mam dość kolejnego czada, <laughs> nie? Coś takiego, nie czada, tylko powiedziała, mam dość kolejnego wielkiego łysego karka. Mówię, o, skrzywdzili cię, kurde, a ja cię chciałem kochać. Ona, no, no, <laughs> a ja no, morda długa, długa, nara i poszedłem, no. Chyba źle wtrafiłem. No, także, a co myślisz? I coś smutno mi się zrobiło, mówię, kurde, czy ja jestem taki, kurde, ale zaraz przypomniało mi się, jak laska dziesięć na dziesięć mi kiedyś powiedziała, ty, a ja myślałam, że ty grzmocisz. <coughs> Prawda. A ja myślałam, że ty grzmocisz codziennie inną laskę. Przecież, przecież, przecież. A inna mi powiedziała, ty, no ale jak ty chcesz w ogóle rozmawiasz z nimi? Ty nie mówisz, chodź i one idą. <laughs> Mówię, nie, no trzeba trochę porozmawiać. No i takie fajne laski, jedna chyba ósemka była, druga dycha. Jak mi powiedziały, nie? No to co mi tam jedna? I ona miała zły humor po prostu, ale zaczęły się myśli. A łysy okularnik w domu bity. Oczywiście i zawsze będą panowie te myśli wracać. Zawsze one będą takie, tylko wtedy przypominam sobie, ty, no ale zaraz, zaraz, no. No, no, już dwa dni temu to jak było? A ile mam listów, że ludziom, a ile mam komentarzy, że to wszystko jest właśnie, te komentarze, to mój świat, opowiadam wam, jak to jest na przykładzie, żebyście wiedzieli, jak to jest. A u was w pracy majster, kumple chwalą, słuchaj, ty dobry chłopak jesteś, chodź z nami, pomóż nam, to na ciebie można polegać. Nie wykorzystywać, tylko pomóc, bo bez ciebie by gorzej robota szła, na przykład. Albo, albo wśród towarzystwa, no, my jak popijemy, to wiemy, że on zawsze jest i on zawsze nas pilnuje, bo taki dobry chłopak. A ty nie pijesz alkoholu, ale cię bardzo lubią, bo przy tobie czują się bezpiecznie. Rozumiesz, o co chodzi, człowieku? Do boju!